Witamy we wrocławskiej firmie ELKO-BIS. Od blisko dwunastu lat zajmujemy się produkcją profesjonalnych systemów odgromowych. Obecnie jesteśmy ogólnopolskim liderem w naszej branży. Początkowo działaliśmy na rynku lokalnym, ale dynamiczny rozwój przedsiębiorstwa wynikający z dbałości o najwyższą jakość i satysfakcję klientów pozwoliły nam rozszerzyć zasięg działania na cały kraj. Pozycja lidera sprawia, że łatwo nas znaleźć także w internecie. Wystarczy wpisać w przeglądarce hasło systemy odgromowe, aby nasza firma pojawiła się na pierwszym bądź drugim miejscu. Od samego początku zdecydowaliśmy się na współpracę z najlepszymi hurtowniami i sieciami dystrybucji, głównie z branży elektrycznej. Na przestrzeni kolejnych lat stopniowo osiągaliśmy pozycję lidera wśród firm zajmujących się produkcją systemów ochrony odgromowej. Podmioty, które z nami kooperują, odnoszą sukcesy razem z nami. Produkowane w ELKO-BIS urządzenia wykorzystywane są w najbardziej prestiżowych inwestycjach realizowanych w Polsce. To, co nas wyróżnia wśród innych firm, a jednocześnie stanowi tajemnicę naszego sukcesu, to znajomość potrzeb zarówno handlowców, jak i projektantów oraz wykonawców. Firma ELKO-BIS narzuciła bardzo wysokie standardy dotyczące przede wszystkim jakości oferowanych wyrobów, a także innych czynników wpływających na poziom zadowolenia klienta, takich jak profesjonalne doradztwo techniczne, opakowania, dostępność, mobilność i tym podobne. W ofercie firmy ELKO-BIS znajduje się blisko tysiąc różnego typu uchwytów, zacisków, złączy, wsporników i uziomów. Naszym klientom proponujemy również iglice i maszty oraz akcesoria niezbędne w procesie instalacji systemów odgromowych. W naszej ofercie znajduje się także cała gama wyrobów dodatkowych, takich jak sondy instalacyjne, wysięgniki i uchwyty wysięgnika. Dla naszych klientów organizujemy profesjonalne szkolenia w zakresie znajomości produktów oraz zasad doboru elementów instalacji odgromowej zgodnie z obowiązującymi normami i przepisami prawnymi. Firma ELKO-BIS dba o najwyższą jakość swoich usług i produktów, działając w oparciu o następujące certyfikaty. Certyfikat zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące, certyfikat na znak bezpieczeństwa B, certyfikat badań wytrzymałościowych oraz deklarację zgodności z polską normą. ELKO-BIS wraz ze swoimi partnerami handlowymi realizuje najbardziej prestiżowe projekty na terenie całego kraju, służąc kontrahentom profesjonalnym doradztwem i wsparciem merytorycznym. Dbając o stały rozwój, przedstawiciele ELKO-BIS uczestniczą we wszystkich najważniejszych targach i branżowych seminariach. Firma jest laureatem licznych nagród i wyróżnień. Wspiera też działalność prospołeczną, współfinansując projekt Trener Osiedlowy i dbając o integrację swoich pracowników.